Praktycznie mamy taką tradycję, że co styczeń przyjeżdżamy do Energylandii. Co styczeń tu jesteśmy. Teraz trochę gdzie indziej śpimy. Średnio jestem zadowolony z tego noclegu. Ogólnie w miarę spoko, tylko trochę słabo grzeją. No my jesteśmy przyzwyczajeni trochę do innej temperatury jednak. Nawet zmierzyłem z termometrem, zmierzyliśmy to. No, dwa stopnie mogło być cieplej, no. Szczególnie, że zima jest taka, no jest taka w miarę ta zima. No. Chociaż dzisiaj nie jest tak zimno wcale.
A, całe szczęście, że mrozu nie było takiego.
Jest minus jeden tylko. No ale to wiesz, to jest kwestia ubrań, no. To mówiła ci Magda, jak oni w Norwegii mają podejście, że to nie masz warunków, że nie możesz wyjść na...
Zawsze jest ciepło, tylko trzeba odpowiednio.
Tylko trzeba się odpowiednio ubrać, tak jak my teraz mamy termikę na sobie narciarską. Ja mam podwójne rękawiczki. Czy drugie są w plecaku. Masz tutaj, kurde, te dziadostwo. Nowoczesna motoryzacja nam dzwoni. Dinda nam nowoczesna motoryzacja, taka właśnie teraz się mówi. To przyciszę, bo to nam później YouTube nam to weźmie i ten. Muszę przyciszyć, żeby bo YouTube nam to weźmie za prawa autorskie. A już dawno nie widziałem tego przepustowego Y takiego śnieżno-białego. No dzisiaj Teslą nie przyjechaliśmy, bo wczoraj w nocy była spontaniczna akcja wyjazdowa. No i te dwadzieścia minut jak się jedzie w nocy, no my tu na którą byliśmy? dwudziesta trzydzieści, znaczy nie, dwudziesta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści w restauracji byliśmy, na dwudziestą dojechaliśmy z minutami.
Dwudziesta.
No to te dwadzieścia, dwadzieścia parę minut to robi różnicę zjechanie na ładowarkę i ten i... Znaczy wiesz, różnica nie była aż taka kolosalna, bo ja na tankowanie zjeżdżałem i też tam parę minut się schodzi na tankowanie, nie? No ale na ładowarce się więcej schodzi, w ogóle bez dwóch zdań. Wiesz, jak się w nocy jedzie, to te, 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 te piętnaście minut robi różnicę, bo już byliśmy w restauracji, my już zamówiliśmy, już siedzieliśmy, jedliśmy, piliśmy, a to byśmy dopiero podjechali. A, jeszcze musiałbym pewnie... Nie no dobra, to już tam jakbym ładował, to już byśmy się naładowali, tak żeby zostawiało. Fajne jest to, że w tej Energylandii te ładowarki są, to jest mega wygoda. To jest super wygoda.
No to co, gdzie idziemy? Standardowo na stronę do Abyssusa idziemy najpierw?
Nie, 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 nie.
To gdzie, na formułę?
Nie.
A gdzie mi się chcesz?
Ja my zjeżdżaliśmy z Michasiem z Abyssusa, czy nie?
Dragona?
Chodź, idziemy w tamtą stronę.
Tak, dobra, na Dragona. Ej, a my zjeżdżaliśmy z Michasiem z Abyssusa, czy nie?
Chodźcie. Nie pamiętam, nie wiem.
Zjeżdżaliśmy na Dragona.
Pada deszcz. Jest okej.
Tam ty zjeżdżałeś z Abyssusa? Nie wiem.
Okay. Ona dużo lżejsza ta kamera jest.
Zjeżdżał.
Kurde, tamtą nosić to taki kloc był. Ta jest dużo, dużo lżejsza. To jest?
Winter Park zamknięty?
No, waterpark.
Water Park, sorry.
No, zamknięty waterpark.
Water Park zamknięty.
Idziemy do waterparku?
Idziemy właśnie.
Tak, idziemy do waterparku.
Dobra.
Rozpędzamy się.
Dobra.
Weź mi wyjmij telefon z kieszeni i daj do ręki. O, dzięki. To jest taka najfajniejsza, optymalna trasa tutaj. Nie iść do Hyperiona, tylko iść tu sobie tędy na koniec parku i potem od końca sobie wracać w stronę do początku. Ej, tu nie ma przejścia.
Ja jestem teraz poszedł na Abyssusa.
Ha, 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 ha. To jest zamknięte w ogóle. Nie ma przejścia tutaj.
Na co idziemy? Dawaj na Dragona.
Na Dragona?
No, ja chciałbym na Dragona.
No to idziemy na Dragona.
Ja jedziesz ze mną? Nie. Ja mam kamerę.
To idziemy na Dragona. Zaraz wymienimy kamery, bo ja zapnę sobie trzysta sześćdziesiąt, a tobie nam trzynastkę. Ten wózek, ten wózek to już jest taki senior. On ca...
Już mam ochotę zostawić za każdym razem, gdzie jesteś.
cały świat, ale przydaje się jeszcze. Cały świat z nami przemierzył ten wózek. Gdzie on nie był?
Michaś też do wózka? Nie słyszę? Nie?
Cały świat ten wózek z nami przemierzył.
Tak?
Gdzie on nie był?
To ile na łyżkę? Zobaczymy, znowu podchodzę.
No.
Czy możemy zrobić tak, że kiedy łyżwy będą po drodze, że, że, że pójdziemy na łyżwy? Please.
Tak, pójdziemy na łyżwy. Oczywiście, że tak.
A za ile?
No one są tam po drodze, wiesz? Później dojdziemy do tych łyżew.
A, a, a pójdziemy my, my na łyżwy, jak będą po drodze już?
Tak, pójdziemy.
Dobra.
Nie właśnie się pyta, kiedy na łyżwy.
To najpierw na Dragona, czy na łyżwy najpierw?
Ja chciałbym na łyżwy.
Na łyżwy? Dobra.
No.
Od razu na łyżwy?
No tak. No na rozgrzewę.
Ale łyżwy nie są przypadkiem od którejś tam godziny?
Nie wiem.
Zależy, jak chciałbyś, to były chyba
Ręka boli od noszenia tego, już odzwyczaiłem się. Tamtą taką ciężką nosiłem, a tutaj kurde lekka i...
Ej, sobie na swój
Tak, tu zamknięte to jest w ogóle. O, Space Booster wrócił. No wiesz, że to jest ten rodzaj tego, tego czegoś, co tam w, w, w tych Emiratach tam arabskich się rozpier rozpierdzielił się. Znaczy nie, czekaj, ten? Nie, podobny, ale chyba mechanizm, mechanizm działania jest y, zbliżony. To jest takie same coś mniej więcej. Taki kręcący, ale chyba nie, nie taki booster jak ten pojedynczy. Nie wiem, czy nie taki podwójny jak ten tutaj. Tak, a taki podwójny się roz, tam rozskrzanił. No.
A czy możemy zrobić tak, że teraz pójdziemy my na łyżwy i jeszcze potem pójdziemy?
Możemy, oczywiście.
Dobra. Dzięki.
Możemy. Później jak będzie, jak się zrobi, e, jak się zrobi ciemno, to jeszcze pójdziemy też.
No?
Te koksowniki są fajne. Super są te koksowniki. Taki troszkę ala jarmark świąteczny, jakby zrobili takie coś. Zakręcony ziemniak. Michałek!
Pusto.
Michał! No fajnie, że pusto.
Michaś?
Michał! Chcesz zakręconego ziemniaka?
Nie.
Nie? Dobra.
I tak w głowę tutaj to jest ciepło, tylko rękawiczek tych grubych nie założyłem, to trochę mi w ręce jest zimno. Ja mam słabe krążenie krwi.
Nos.
Dajcie na suchego się ruszę.
Tak.
Będzie zero minut. I to mi się podoba w styczniu. Nie no, Zadra ma przerwę? Tak, Zadra ma przerwę. To mi się podoba, zero minut.
Tato, może pójdziemy na Zadrę, no bo jest...
Ale przerwa jest na, na Zadrze.
Może pusty park.
Chodźcie na tego dragona, bo tam jest zawsze ogromna kolejka.
Dlatego ja lubię tu w styczniu przyjeżdżać, bo jest po prostu tutaj pusto, tu nikogo nie ma, klimat jest świetny. Patrzcie, jaki fajny koksownik.
O Boże, Michaś! Zobacz, co tam śpiewa.
Te ludzie to trochę niedobrze, co?
A, tutaj te renifery przestawili.
Jest! W tamtym roku renifery
Singing, oh, the mistletoe hung where you can
Teraz kolejka do tego dragona.
A, trole są.
see. Somebody waits for you, kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh by golly, have a holly jolly Christmas this year. Have a holly jolly Christmas, it's the best time of the year.
Fajny zapach z tych, z tych koksowników jest.
I know it will be
Chodźcie na tego dragona, tam zaraz kolejka.
Idziemy na formułkę, na rozgrzewkę? Idziemy na formułę?
Mama, idziesz?
Jak chcecie, mogę zostać.
Chodźcie, tylko kamery zmienimy.